No dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Ja dzisiaj nie za wiele będę nagrywał, bo troszkę się źle czuję. Wczoraj tak jakoś mnie połamało. Znaczy takie bóle mięśni i bóle tutaj, tutaj na, na plecach i kręgosłupa bolało mnie. Musiałem dużo witaminy C zjeść i paracetamol. Trochę mi przeszło po tym, nie? Ale jestem osłabiony dzisiaj taki troszeczkę. To jest taki, taki stan przed, przedgrypowy. No ale jeszcze coś może, bo zaraz zawiozę Nopoj do szkoły, to jeszcze coś, może, może coś tam nagram ciekawego. Nopoj, you ready to school?
Da.
A zapraszamy.
A zobaczę wideo lotania witam bardzo serdecznie.
<laughs> Oh, good. No dzisiaj jak ładnie sobie włoski zrobiła. You very hot today, yes, my baby?
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yeah, you big.
No, not for baby.
No boy baby? No baby, no. Okay. Akun?
Yeah.
You ready to go to school?
Hakun.
A ona dzisiaj,
Yeah, I'm lady.
ona dzisiaj, dzisiaj jeszcze pojadę z nią do szkoły, yy, zawiozę ją, yy, ale z powrotem powiedziałem, że będzie sama wracała, bo z powrotem ona ma yy, łatwą tą drogę, tak jak mówiłem, że ma tak cały czas do prawej strony, także z powrotem będzie mogła jechać. Ja ten, ja już dzisiaj raz się kładłem, jeszcze teraz jak przyjadę, to jeszcze raz się położę. No muszę odpocząć trochę. Wczoraj jeszcze tam robiłem te słoiki. Yy, Co tam jeszcze robiłem? No coś tam robiłem. No dzisiaj mam do zrobienia, muszę kapustę przełożyć do słoików, bo ona już tak po wierzchu taka, taka pleśń się wytworzyła na tym. Ale to, to, to nie jest jakiś tam problem, nie jest to szkodliwe, także to zbiorę i przełożę ją do słoików, bo będzie bigos, niedługo będzie bigos. No i wczoraj też te szynki zapeklowałem. Mm. No muszę poczekać troszeczkę, nie? No dzisiaj taki, taki nijaki <laughs> jestem. No może coś ten, może coś jeszcze mi się uda nagrać. Kikuś leży też taki. Cały czas łazi za mną. Ja, ja tutaj, to on tutaj, ja do domu, to on też do domu idzie. Także, no, no, poj, no poj ten, tam tańcuje przed lusterkiem. <laughs> Się stroi i tańcuje. To ona się tam za dużo, za dużo też nie może stroić, bo, bo w szkole nie wolno. No ale włoski, włoski może sobie ozdabiać.
Co jeszcze? No muszę, tak jak mówiłem, wspominałem wcześniej, no muszę kupić jej tą kartę, żeby ona miała, jak będzie poza domem, bo tutaj ona korzysta z, z Wi-Fi, to, a ona musi mieć też poza, poza, poza domem. No boy, you want SIM card, yes?
Hmm? Hmm.
Papa, promise, yeah? To, to, no, to jest taka umowa, jak się daje tak paluszki, o tak, to to jest taka umowa.
SIM card ថ្ងៃហ្នឹង តា តានៅពយនេះនេះអានេះឈ្មោល
Smaller.
No, no, <laughs> no boy.
Oh, this one very big.
This one is small.
<laughs> Yeah, because you small, to his finger is small.
Now you see, you see, you see? Yeah, me.
Oh.
<laughs>
<laughs> A papa, look.
This one is
Oh. Papa big or not, or pompoj?
Pumpui.
<laughs> Pompoj. Pompoj to znaczy gruby. A non poi no pompoj?
No, I'm not Pumpui. I very.
You very teeny.
No boy, nothing, and no boy art.
Ah, very teeny. Small, yeah. <laughs> No ona też, ona też taką, ten, bardzo fajną mi energię dodaje, bo ona taka cały czas jest, ona tak do kamery trochę się ten, ale ona jest bardzo, bardzo pogodna, taka, no, tańcuje tam, śpiewa tam z tym, no, no jeździ już motor, tutaj na tym, tutaj na, no tutaj na osiedlu, no to ona jeździ sobie do sklepiku po napój, po ten, aha, jeszcze dzisiaj mi obiecała, i też zrobi, by zrobiliśmy tą umowę taką paluszkiem, obiecała mi, że kończy z jedzeniem chińskich zupek i Coca-Coli i tych napoi takich wysokocukrowych. Będzie jadła ryż, mięsko to co ja jej zrobię i będzie jadła warzywa i, i będzie piła wodę. Także ewentualnie mleczko, mleczko. No i jeszcze jedno, ja zrobiłem ten jogurt i, i nie mogę się zabrać za ten jogurt, żeby go porozlewać na mniejsze te, bo to jest taka dwulitrowa duża butla i on jest bardzo gęsty, ten jogurt. Także muszę kupić jakieś takie mm, pojemniki, takie, żeby go rozlać na kilka pojemników i żeby łatwo było go wybierać później, no bo z tej butelki, ta butelka ma bardzo mały ten, bardzo mały ten wlot i, i ja będę musiał wytrzepać, ale ten kolega, który mi pokazał ten sposób robienia jogurtu, on mi powiedział, że nie muszę tak mocno wytrzepywać tego wszystkiego, żeby tam trochę zostało ze sto dwieście gram i zaleję to mlekiem i to jest następna baza na, na następny jogurt, czyli te bakterie tam są i mówi, że tak można zrobić dwa, dwa do trzech razy.
No i tak spróbuję. Zobaczymy, jak ten jogurt się przyjmie, to jogurt będę też robił. No nie jest, nie jest tani tutaj ten jogurt, bo, bo mleko jest bardzo drogie. A ten probiotyk, ten, tą bazę, to ten kolega mi będzie przysyłał z Phnom Penh, bo to Phnom Penh. Może tutaj gdzieś jest, ja jeszcze popatrzę. To są takie małe buteleczki kefirowe. No to taką jedną buteleczkę jak się daje do, do dwóch litrów mleka, to jest akurat. To jest akurat taka baza na zrobienie następnego jogurtu. Wyszedł, wyszedł bardzo dobrze. Próbowałem wczoraj, ten jogurt wyszedł bardzo dobry, taki gęsty, taka śmiet-, gęsta śmietana. No i będę musiał teraz jakoś go wydłubać tam z tej butli, bo ta butla ma, będę stukał. No ale to, co nie wyjdzie, to zrobię następny. Tylko muszę jeszcze poszukać tu mleka. Powiedziałem Nompoj, że, że jestem chory, to ona powiedziała, że mi zaśpiewa ładną piosenkę. Okej?
ថា កែងមិនលួកុំភ្លេចខមករបងមានលឿងវៃបងស្ដាំចង់ជួបផែនដីនេះគ្មានតែយើងមួយកុំក៏បោកដោយមនុស្សសាវ៉ា
Okay? Oh, good. I love you, my baby. Very good. Very good you singing for Papa. Papa better feeling, yeah, because Papa sick, tick, tick. And if you singing for me, to Papa is better smiling. <laughs> O Tiran. No i właśnie, to jest, to jest jej ten charakterek khmerski. Nie to, nie, że, że ja jej każę, że, bo jak ja jej każę zaśpiewać, to ona nie wie. I mówi, nie wiem jaką piosenkę, nie wiem. A ona wpadła na pomysł, żeby mi zaśpiewać, to jest okej, bo to ona zadecydowała. Khmerski, khmerski charakterek. <laughs> No ale to jest fajne, przynajmniej dziewczyna wie, czy wie czego chce, na czym stoi. No. Taka ona jest taka, ona jest taka pewna siebie, taka, no, taki ma, ma charakterek, że wie czego chce, nie można jej niczego wcisnąć na siłę. Taki podobny, podobny do mojego. <laughs> No. No. Okun Tiran. Jeszcze raz powiedziałem. Okun. <laughs>
Love you. I love you this one. I love you this one. I love you. You.
No. Nompoj, Nompoj wysłała serduszko i buziaczka dla, dla moich oglądających. No dzisiaj jest bardzo ciepło, bardzo gorąco. Ja nie wiem, może <laughs> kaczki chodzą po ulicy. Tutaj kawałek kałuży jest, to ten. Tam, gdzie tylko kawałek wody, to one już ten. Ja wyszedłem na ulicę, bo czekam na Nompoj. Zobaczymy, o której ona przyjedzie. No to już jest taki czas akurat chyba, zaraz powinna być. Także będę się tutaj kręcił i pokażę, jak pierwszy dzień sama jechała, yy, sama ze szkoły przyjechała do domu. Odważna dziewczyna.
Pokażę jednego kurczunia, jakie one fajne są, takie, takie czarno-białe, czarno-białe. Ten jeden jest taki, ma takie czarne, ale ona już mnie ten, nie, nie dziobie. Już jest okej. No idź, idź, malutki, idź. No tam, tu jest ten, ten taki właśnie, co ma czarne nóżki takie. Tak jak ona, bo ona ma całe, całe czarne nogi, dziób ma i nawet ten grzebień ma czarny, tak troszeczkę tylko ma y, takie czerwonawe naokoło oka. No wodę mają, żarcie już, ja ich tutaj specjalnie dokarmiam, także może, być może jutro otworzę tą klatkę, zobaczę. Nie wiem ile to już, nie wiem ile to już trwa, ale już trochę trwa, także y, być może jutro ten otworzę. No muszę, gdzie to moje dziecko jest? Jeszcze jej nie widać. No jeszcze nie ma. Jest teraz ten. Yy, no. Klaudia przyjeżdża, Klaudia Dorcia przyjeżdża z, z pieskami i szukaliśmy z Moniką dużego samochodu, bo ona mówi, że yy, dwie klatki, dwie duże klatki będą z psami, no i trzy osoby. No i ten, i szukaliśmy z Moniką takiego dużego samochodu. Musi być van taki dość duży, to taki, e, taki S U V, ten, takie są tu Lexusy, to to nie bardzo. Tam na, baga, na, na jakieś tam walizki jest miejsce, ale nie na dwie duże klatki. I ja napisałem do Klaudii, że mi też o, ten gościu wysłał ten samochód. Ten samochód jest taki no dość duży, taki wa-, van. Yy, taki, no nie wiem, może jeśli na osoby to po-, yy, policzyć, to z, z ośmioosobowy. Yy, no nie wiem, ale nie, no myślę, że będzie okej. Ona tylko musi mi wysłać te wymiary tych klatek. <laughs> Ale przeprawę będą mieli, no. Pies, pies z pieskami, kurde, jak wyjdzie. No te pieski trochę będą zszokowane, bo one przyzwyczajone są do, do takich niskich temperatur, bo to owczarki. Owczarki niemieckie czy coś takiego, nie? No i one przystosowane są raczej do tych takich klimatów yy, chłodniejszych. Tak jak teraz one tam w zimie, one w zimie to tam mają raj, latają po śniegu, tak jak ona pokazywała. A tutaj będzie troszkę inaczej. No i na początku żeśmy myśleli, żeby, żeby ona tu u mnie się zatrzymała, tylko że no tutaj, kurczę, no nie bardzo jest to, pomimo że jest to ogrodzone, Yy, ale gdzieś, wiem, że gdzieś tam z tyłu gdzieś są jakieś nieszczelności i one by tutaj, one by tutaj zwariowały, jak, jakby te psy, bo te psy tutaj, co są te, e, no, co są te tutaj, co tutaj mieszkają, to one strasznie tutaj są takie terytorialne, że jak tylko się pojawi jakieś inne zwierzę, to one od razu ganiają. Jak jakiś obcy pies, jakby jakiś obcy pies tutaj się pojawił, to pomimo, że oni tu mają takie swoje grupy tych psów, to one się wszystkie jednoczą i na tego psa. No to jakby te owczarki tutaj były u mnie, no nie wiem, to one by się tu zaszczekały. No. A poza tym jeszcze tutaj jest kot. No, ja miałem tą bramkę zrobić, ale tej bramki nie robiłem, no bo Dorota powiedziała, że nie, że ona, no, że ona wy, wynajmie od razu chałupę taką, już tam płaciła chyba zaliczkę czy coś takiego, że od razu z ogrodzeniem. Także to byłby troszkę, troszkę kłopot tutaj, nie? No Nopoj ten, Nopoj ten, mówi, że ona chce też takiego <laughs> pieska dużego. Ja mówię, nie, mówię, dziecko. Jedzie, jedzie, <laughs> jedzie, jedzie z koleżankami razem, a i ją asekurują. <laughs> O, o Kuntiran! <laughs> Yes, yes, my baby. I how, how you drive first time? You okay? Yes? No problem? How is school today? Okay? Happy? Happy? Oh, good. Trochę zmęczona jesteś, co? Trochę zmęczona. Ej, boy.
What?
I, I need, because I'm buy SIM for you.
No, Annie.
I buy SIM for one month.
Mm.
You have a Pursat to, tomorrow you take a Pursat, you have a SIM. I put SIM for you. SIM card.
And this one is school, no boy cry.
Huh?
Uh, this one is school, no boy cry.
For what cry? Why?
No boy shoe. This one.
Yeah? No, what happened?
No boy shoe and ក្តៅខ្លួន Yeah.
Sure. You cry in school? Oh. So your friend from school, yes? Okay.
Dzisiaj za, dzisiaj za wiele nie będzie. No dlatego, że ten, ja się źle czuję troszeczkę i tak, ja nie jeździłem. Byłem, byłem na chwilę w mieście, bo tylko, e, tylko Nompoj, tylko do szkoły ją tylko e, e, asekurowałem jako pilot. E, no i z powrotem przyjechałem, byłem tylko w aptece e, i przyjechałem i dzisiaj nic tam, nic tam szczególnego nie robiłem. E, jutro może jak się będę le- lepiej czuł, to jutro coś, coś tam ciekawego nagram. Ale także dzisiaj to, dzisiaj tylko ładne widoczki. Tak wygląda zmierzch na mojej wiosce. Ślicznie to wygląda. Ta droga, no i tam moje domki słomiano-bambusowe. <laughs> O, i tutaj jest ten, tutaj jest dużo tej, tu jest właśnie tu przy rzece, tu jest dużo tej trzciny. Ja tę trzcinę też czasami używam. Znaczy nie trzcina, tylko tą, te palmy wodne. Ja je czasami używam. O, tu widzę, ktoś sobie nazbierał, bo te liście, te liście się używa do budowy tych, do budowy tych paneli na dach. No tu ktoś, ktoś tutaj pościnał. No i tu widzę drzewo jest jakieś. A nie, to jest to, to jest właśnie od tych, to drzewo to jest z tych, no. To jest trawa, tak jak trawa to drzewo. Może ktoś tutaj sobie robi, może sobie robią tutaj przystań albo coś, bo wiem, że tu, tutaj gościu przyjeżdża, przypływa łódką. On tu ma łódkę i łapie ryby i on tutaj ma takie, takie zejście. O. I on tutaj przypływa tą łódką. Ryby, ryby, rybak, rybak, ryby łapie. Taki znajomy tutaj. On tutaj krówki prowadza. Taki sąsiad, on obok mieszka. Ja nagrywałem kiedyś tam u niego, u niego ten mm, filmik tam u niego, jak on mieszka. No takie typowo kmerskie, kmerskie warunki. A tutaj gościu, bo, bo y, dzisiaj Marek przyjechał, te ziemniaki mu strasznie posmakowały, te ziemniaki, te bataty, ale te fioletowe takie. I dzisiaj przyjechał, bo tu gościu powykopywał te wszystkie, on tu znowu coś, coś kombinuje, nie wiem, co on tu kombinuje. Wykopał te ziemniaki i no Marek dzisiaj przyjechał, bo mówi, że tak, mówi, że najlepiej mu te ziemniaki smakują i e, wziął pięć kilo tych ziemniaków. One takie brzydkie, że tak jakby się zobaczyło gdzieś go tak, Na tym to niechętnie, niechętnie mi się, ale są przepyszne, naprawdę są przepyszne. No i, i on tutaj już coś, znowuż coś tutaj dziobie, tylko nie wiem za bardzo co, bo widzę, wyczyścił to pole i tam yy, coś tam składa, jakąś taką, taką może jakieś, nie wiem, jakieś taką podporę robi na jakieś pnące takie y, rośliny. Nie wiem, coś będzie robił. On co jakiś czas tutaj to y, przekopuje, przekopuje i coś nowego tutaj sadzi. No i oczywiście ma tutaj bananów, dużo tych bananów. Te banany tu mu ros-, rosną bez, bez opamiętania. Co chwilę, o tu już następny widzę, następny kwiat, to już z tego będzie, z tego będą banany. Tutaj już banany rosną. No. No, widzę, że tutaj nazbierał pełno takich patyków. Widziałem, dzisiaj nosił te patyki. Ja to podziwiam tego gościa. To jest taki gościu, nie wiem, moi, może w moim wieku, ale on cały czas tutaj dziobie coś, cały czas robi. Zdrowy, zdrowy gościu.